I am planting the bomb.
Siemano ekipa, witam was serdecznie. Pogoda dzisiaj jest przepiękna. Śnieg spadł, ja w kaftanie. Żyć nie umierać. A dzisiaj po raz pierwszy będę mógł spróbować Energola naprawdę bombowego, czyli C4 Energy o smaku pomarańczowym. Odnośnik oczywiście mamy, kurde, Rezerwa, mamy Chaosa, Chaotika, Chaosa nigdy nie piłem. Mamy jeszcze inne Energole o smaku pomarańczowym, których ja jeszcze nie <laughs> piłem. To niezły odnośnik, co nie? Ale co można powiedzieć o C4? To jest bodajże energetyk na rynek Wielkiej Brytanii dystrybucji holenderskiej, czyli tutaj mamy po prostu holenderskiego Energola. Firma bodajże, ta holenderska firma, Energol wydawany na rynek Wielkiej Brytanii. Pucha, no sami widzicie, no nie jest aż tak bardzo ozdobiona jak na przykład przy przypadku Ghostów. Ich design po prostu bije wszystko na łeb, na szyję. W sensie, wiadomo, inne Energole na przykład przy Monsterach Ultra, czy nawet Tigerki Hyper mają bardzo ładne designy puszek, ale jednak Ghost? Ghost mnie zaskoczył takim fajniejszym designem, ale nie chcę plątać języka, ok? Przy przypadku designów to jeszcze mamy 3 odcinki z Ghostami, z C4. Po 3 odcinki, nie 3 odcinki jeszcze, bo jednak mam 6 energetyków dla 6 dni do przetestowania. A co o tym można powiedzieć? Na pół litra dostaniecie 21 kilokalorii, żadnych cukrów, 160 mg kofeiny, plus bodajże żadnych barwników. Czy to jest w ogóle naturalna kofeina? A nie, poczekajcie, tu są naturalne aromaty?
Powiedzmy, że to są naturalne aromaty, ale wydaje mi się, że to może jednak mieć w sobie jakieś dodatki owocowe. Nie wiem, kurde. A w ogóle czym jesteś słodzony? Sukraloza i stevia! Glikody stewialne. Czy jak to w ogóle się nazywało? Glikole stewialne? Dawam oczywiście odnośnik, ok? Mamy energola słodzonego stewią. Jako oczywiście taki drugoplanowy słodzik. Ale dosyć gadania, przejdźmy do kwestii smakowej. Czy to jest energol bez kolorów? Tak. Nie ma barwników. Jest tu napisane no artificial colors. Niestety słońce nie jest znowu moim sojusznikiem. Niestety nie zobaczycie tego. Duża zawartość kofeiny. Kurde, znowu czuję jakby sproszkowane tiktaki. No! Tutaj znowu czuję jakby sproszkowano tiktaki i wymieszano je z wodą. No może nie z wodą, bo by straciły cały aromat, ale po prostu sproszkowaliście tiktaki i pomarańczowe oczywiście i wysypaliście je. Czy ja czuję tu coś jeszcze? No, po prostu daję taką pomarańczą. Jak to jest kolorystycznie? Zero. Jak mówiłem w przypadku Ghostów, Europa czy nawet Ameryka zaczyna być zalewana przez energetyki, które nie mają w sobie żadnych barwników. Kurczę, ale czy jest tu? Nie, w przypadku Ghosta był na przykład, pamiętam, taki lekki pomarańczowy kolor. Tutaj nie ma nic. To jest po prostu czysty napój. Na przykład Rain. <laughs> Ale jak wiadomo, Rainy piłem jako pierwsze, jeżeli chodzi o energole bez dodatku barwników, ale jak to będzie z C4? Przekonajmy się.
Powiem tak. Bardzo jest tak trudno zrobić energetyk pomarańczowy, bez żadnych soków oczywiście, żeby nie smakował jak właśnie tiktaki pomarańczowe. To smakuje jak naprawdę mniej słodka wersja Monstera Reserve. To jest naprawdę o wiele lepsze aniżeli właśnie Monster. Jest też lekko tak kwaśne. Nie czuć tak bardzo słodzików. Tak trzecioplanowo można jednak coś wyczuć, ale na całe szczęście nie ma acesulfamu. Jest natomiast stevia, jest natomiast sukraloza. Poczekajcie, jakbym sobie tak przypomniał Ghosta, to on miał też taki, bo on jest też słodzony sukralozą, nie żeby coś. Mam oczywiście puszkę obok siebie, którą oczywiście zapomniałem postawić w nowym miejscu. W ogóle pokażę wam może zdjęcie mojego nowego miejsca na puchy. Tam będę je składował. I ten smak jest naprawdę podobny. Czy to naprawdę sukraloza daje taki smak? Nie, pamiętam, że przy tych słodzonych acesulfamem był naprawdę katastrofalny smak tego słodzika, ok? Tu nie ma tej katastrofy. Tak więc to jest naprawdę fajne. To smakuje jak mniej słodka wersja Monstera Reserve Orange Dream Cycle. Ale jednak jest czuć te tiktaki pomieszane właśnie z, dajmy na to, tym blendem tej C4, bo <laughs> chciałem powiedzieć, że Monstera, ale to nie jest napój monsterowy. To jest w końcu własna firma przez nikogo nie przejęta. No i co? Według mnie to by było na tyle. Nie mogę się doczekać, bo następny wjeżdża kolejny Ghost. Ghost o smaku bodajże cytrusowym, poczekajcie, tak jest. A kolejny C4 Frozen Bomb Cycle. I mam szczere chęci, że... I mam szczerą nadzieję, że to nie będzie, kurde, C4 o smaku cukierka lodowego. Tylko to będzie smak jagody. Przekonamy się tego, jak to przetestujemy. To mogę zarekomendować, jeżeli Nie piliście Monstera Reserva najnowszego, zamówcie sobie to i przygotujcie się na tą słodycz, bo to smakuje bardzo podobnie do tego. Więc cóż, widzimy się następnym razem. Naprawdę zamówiłem dwie prześwietne serie. Miałem wyczucie. I pamiętajcie o ankiecie. Tam oczywiście w tych dwóch filmikach dałem odnośniki, żebyście zagłosowali, ale kto dotarł do końca, ten niech wejdzie w społeczność i odda głos na kolejnego importa, na marcowe importy. Tak więc widzimy się następnym razem. A, podsumowując jeszcze, bo wydaje mi się, że bardzo mało powiedziałem w kwestii smaku. Powtórzę to jeszcze raz. Jest tutaj czuć oczywiście taką pomarańcz, którą wyjęliście z tik-taków i pomieszaliście z tym blendem C4. Czyli rzecz ujmując, jak próbowaliście Monstera Reserve Orange Dream Cycle, to to jest wersja ta, tylko że o wiele mniej słodka. No i oczywiście z dodanymi słodzikami. To już jest na tyle ode mnie.